Hej, witajcie w siódmym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj mamy dla Was eksperymenty przy świątecznym stole i będą potrzebne szklanki z wodą, sól i jajka. W pierwszej tutaj jest taka jak z jezior, ale już nie mórz. Tutaj już jest morska, a tu prawie jak z Morza Martwego. Dobrze, trzeba jeszcze dosypać właściwie. I tak, wsypuję dwie łyżki. O,
Czyli jednym słowy w pierwszej mamy słodką wodę, w drugiej przygotowaną, bo to troszkę trwało.
mieszam morską, przygotowaną, a w trzeciej prawie jak z Morza Martwego.
Dobrze. Czyli dobrze zasolona, tutaj dobry roztwór, tak?
I tu,
Czyli tutaj mamy dobre zasolenie. Za chwilę oczywiście zobaczymy. A co chcemy pokazać, Kubusiu?
no,
Jeszcze, jeszcze wymieszaj, żeby się dobrze...
czemu pływamy?
Jeszcze wymieszaj trzecią szklankę, żeby dobrze się rozpuściła nam sól.
Jak łatwo się pływa.
Tutaj musimy podpowiedzieć, że to jest najzwyczajniejsza sól, którą mamy w domu, tak? Także sól, którą używamy, taka spożywcza, tak żeby tutaj przyprawić zupy, potrawy. No i nie powinno jej, albo jajka, tak jest, bo lubimy też jajka posolić.
Albo jajka,
Także tutaj, no, no to dobra, po kolei wrzucamy do każdej ze szklanek.
chyba już, i wrzucamy jajko.
Ok. O, pięknie widzimy, że pływa. Ciekawe, co się w drugiej stanie. Dlaczego tak nam zależało, żeby już było...
No, nie dotknie dna, ale będzie nisko.
Dobra, ok.
A w tej pierwszej, gdzie jest słodka woda, w ogóle opadnie.
Zupełnie opada, opada na dno. Kubusiu, dodaj jeszcze szczyptę soli do środkowej szklanki. Dobrze. Jeszcze jedną szczyptę. Powinno się tutaj jajko troszkę wynurzyć, gdy zwiększamy zasolenie, a jednocześnie gęstość cieczy. Czyli mamy do czynienia z siłą wyporu, która ułatwia nam tutaj pływanie w przypadku zasolenia. No i troszkę zamieszaj tą łyżką, którą używałeś. Zamieszaj tak, tak dobrze. O, mamy zamieszane. Super. I wyraźnie widzimy, że jajko się troszkę, troszkę już wynurza, ale nie na tyle mocno, jak to jest w przypadku szklanki trzeciej, prawda? Czyli mamy tutaj pięknie, tak, o, idealnie chyba nawet nam wyszło, nie? Jedno zupełnie na dno, na środeczku i wypływające. No, czyli mamy do czynienia, pamiętasz, Kubusiu, z jaką siłą?
No nie.
Siłą wyporu. O sile wyporu, jak będziesz starszy, będziemy jeszcze niejednokrotnie mówić, będziemy do tego wracać i podawać przykłady, a to jedno z doświadczeń przy świątecznym stole. Co jeszcze mamy przygotowane na dzisiaj?
Jak sprawdzić, czy jajko, które jecie, jest ugotowane czy surowe?
Oj, oj, no to jest nie lada wyzwanie, tak? Nie.
Kręcimy na talerzu jajkiem.
Kręcimy. Dobrze. Mógłbym cię prosić.
Jak się szybko
Dobra. Odsuń jeszcze tą szklankę z solą. O, dobrze. Ale może na, niech jest na stoliku. Odsuń szklankę z solą. Dobrze. I będzie widać. Dobrze. To jest ok. I zakręć, zakręć teraz.
i jak się szybko obraca, a zakręcimy na talerzu, to znaczy, że jest zwykłe.
Że y, ugotowane.
Takie ugotowane, no.
Aha, dobrze. No, tam na pewno się zna.
To też jest ugotowane.
Okej.
A jak wolno? O, to jest wolno.
Czyli będzie
No, takie ta, surowe.
surowe. Surowe, dobra. I...
Jeszcze to wam pokażę.
Aha, dobrze. Czyli surowe jest to... Yy, pokaż jeszcze raz to surowe.
To z...
Pokaż jeszcze raz to surowe. Zakręć nim jeszcze raz, tak żeby pokazać, że... Okej. Czyli ciężko się, się obraca. Yy, łatwo to sprawdzić. Yy, oraz zrób to samo jeszcze z ugotowanym. Zrób to samo jeszcze z ugotowanym. Czyli ugotowane wyraźnie nawet słychać. Pięknie wiruje w porównaniu do surowego. Co jeszcze mamy przygotowane?
Więc tak.
Może tak, jeszcze to jedno jajko odłóż do wytłaczanki. Zrobimy jeszcze taki eksperyment. Na koniec może, nie?
No.
Dobra.
Więc tak. Kładziemy talerz na szklance, rolkę na środku talerza i jajko. I teraz
I teraz?
<laughs> nie powinno tak się wydarzyć.
A co miało być?
No, jak walniesz, to szybko ma spaść do kubka.
Dobra, to wiesz co? Skoro tak już się stało, czyli kinderka nie poszła nam, postaw prawdziwe jajko. A co tam? Przyjmujemy wyzwanie. Mamy tam w wytłaczance prawdziwe jajko. Już wiesz, które jest ugotowane, które nie.
Okej. Super, ale wpadło nam idealnie, tak?
No i się trochę stukło.
Pokażesz tutaj? Pokaż. No dobrze, czyli mam...
O, i obok się trochę stukło.
No to świetnie. No i obierz je. Śmiało. Mamy przygotowane do obrania i tu potwierdzimy to, co Kubuś powiedział, że jest to jajko rzeczywiście ugotowane, prawda? Czyli to, które pięknie nam wirowało, które ręką zakręciliśmy. No i tu Kubuś nam obiera jajko, tak żeby w prosty sposób pokazać, zademonstrować możliwości doświadczalne i nietypowy sposób rozbijania jajek, tak?
No, jak walnie obok, to się rozbije.
Dobra. Jak, tak jest. Czyli tutaj z talerzykiem taki eksperyment. Dobra, Kubusiu, odłóż na stół, potem obierzemy. Czy jeszcze dzisiaj coś mamy do przygotow- przygotowane? Chyba starczy na dzisiaj, nie?
No,
To co?
do zobaczenia w następnych odcinkach.